Witam Was 48 października 2638 roku. Dzisiaj połowię na trynce. Siemandero, witam serdecznie. Oczywiście jestem na magnesie. Mam ze sobą dzisiaj sprzęt wiadernego i szpadelek, bo będziemy tutaj próbowali wyjąć z brzegu potwora. Chyba się uda. Trzymajcie kciuki. Dobra, udało mi się namierzyć, bo niestety, ale poziom wody wzrósł znacznie. Całkowicie przykrył tego potwora, ale magnesem udało mi się namierzyć miejsce, w którym on przebywa. I spróbuję tak podważyć szpadlem i wyciągnąć magnesem. Proszę Państwa, idzie to. Nogą teraz jeszcze pchnąłem, także szpadelek się przydał, bo się wbił w ten brzeg, ale nie trzeba było strasznie kombinować, bo jednak ziemia rozmarzła, wtedy było przymarznięte to wszystko. Idzie ten potwór. Proszę Państwa, idzie. O kurczę, ale potwór. To jest... Ła! Ale... Ach, ogromny... Uff, ogromny złom. Nie chcę jeszcze mówić, co to jest dokładnie, bo na spokojnie. Na spokojnie. Muszę to jakoś wyjąć. Jest mocny nurt. Ła, aż zaparowało chyba ekran. Zachuchałem ekran. I warto było przyjechać dla tego czegoś. Dla tego kawałka złomu. Myślałem, że to szyna przez chwilę, ale raczej nie. Ale fant. Ale fancior. Potwór, proszę Państwa. Potwór wyłowiony. I to szybka akcja. Powiem wam. Bardzo szybka akcja.
Mega fant. Jest tak mocny nurt, że nie jestem w stanie przejść na drugi brzeg. Tam jest główny nurt. Tutaj jest takie małe, zaciszne miejsce. Autentycznie nie da się tam przejść. Znaczy, może bym dał radę, ale nie ryzykować w takich momentach. Doszedłem gdzieś tak do środka rzeki i zwątpiłem. Zwątpiłem, ale nie zwątpiłem w ten piękny złom, który tu się suszy, bo trzeba go jakoś wsadzić do samochodu. Niech się szuszy. Walczymy, walczymy i łowimy. Zamek wpuszczany. Chyba tak, Adrian. No, zawsze zapominam. Pozdrawiam, Adrian. <laughs> Musimy w końcu wyskoczyć razem kiedyś na magnes. Ładny zameczek. Idzie, idzie. Nadal idzie. Wow. Śmieci. Nie tylko. O, jest na bezpieczny grunt. Kawałek folii. Ale co my tu mamy w środku? O, porządny złom. Porządny złomik. Jeden. I... A to? To już w ogóle. Aha. Kawałek roweru. Kawałek roweru. I paskudna folia z mułem. Wywalę to na razie tu na brzegu, niech czeka. Jak wejdę na brzeg, to ogarnę towarzystwo. No i jest kolejny złom, a wracając jeszcze do Adriana, to jest najlepszy ślusarz w regionie. Polecam jego usługi, jeżeli ktoś, znaczy nie licząc jego taty, bo on jest jeszcze lepszy. <laughs> Ale Adrian otworzy wam samochód, dorobi klucze od samochodu. Oczywiście też mieszkania otworzy. Także jakby co, to zgłaszajcie się do niego. Numer telefonu do niego podam w komentarzu. A tutaj tymczasem takie piękne dziabongi. <laughs> O! I konserw też musi być trochę zawsze. Mamy groszek. I coś tu, jakiś pasztet chyba. O, jest i grubszy złomik. Stopy mi zamarzają, trzeba wyjść na brzeg. Jest ruła. O, i tu jeszcze jakiś fajny złomik.
Wyszedłem na brzeg. Poskakałem trochę, żeby się rozgrzać, bo nogi zmarzły strasznie. No i już jest lepiej. A fanty wychodzą nadal. Mamy kolejny komplet gwoździ. No co tam jest? Chodź tu. O, chodź tu. <laughs> O kurczę. O, coś super będzie. Trochę opłukam. Jest w mule głęboko się działo. O, proszę bardzo. Jest piękny fant. Długo wyczekiwany. <laughs> Haha, ceownik. Ceownik. Ej, on jest w ogóle tutaj specjalnie wrzucony. Znaczy specjalnie, wszystko jest specjalnie wrzucone, ale on wyjątkowo specjalnie wrzucony, bo jest przywiązany, o, na sznurku. Służył jako ciężarek. Pewnie jakiemuś kłusownikowi. No, ładny fant. Zmieniłem sobie rękawiczki na takie ładne zielone. Od Flaminga je dostałem. Pozdrawiam, Flaming. Hejka, siemka. Trochę jeszcze połowię. Każdy gwóźdź to kolejny gram do kolekcji. Taka paskudna blacha. Ostra. Wycinek. Znalazłem Harnolda. Trzeba go umyć i sprzedać. Tutaj jest potencjał. Trzeba będzie tu wrócić. Ale na razie pomału się zbieram, bo jeszcze mam jedną misję do wykonania. Na koniec jakaś prężyna mi jeszcze wyszła ładna. I kamień magnetyczny. I kapselek. Czy rozpoznaje ktoś taką butelkę? To jest chyba butelka po oranżadzie, ale nie jestem pewien, bo ja z takiej nie piłem. Ale coś mi się kojarzy. Czy to jest kaskada? Proszę mnie nawrócić, jeśli nie. Witam na podsumowaniu, może skromnie dzisiaj, ale ja jestem bardzo zadowolony. Przyjechałem po tego potwora, no i jest sukces, udało się go zabrać. Poza tym jeszcze takie coś w krzakach znalazłem. Filtr.
Powietrza, chyba tak to się nazywa, tak? Fajny zamek, tutaj ceownik, sprężyny, fragmenty roweru, takie grubsze złomy, ale i konserwy są. Trochę aluminium wpadło w postaci puszek. Jeszcze tutaj taka drobnica i jeden harnaś, jedna taka flaszka zielona, także trochę też posprzątane. Śmieci niemetalowych, poczekajcie, nie odchodźcie, bo zaraz wam coś pokażę. Chciałbym jeszcze pokazać piękną paczkę, którą dostałem od pani Darii. To jest coś wspaniałego. To jest coś niesamowitego. Dwa kapselki przepiękne dostałem do kolekcji. Naprawdę fajne. Nie mam takich. Bardzo dziękuję. Mega kolekcja. Taki worek, takie worki właściwie, bo tych worków, takich rolek są aż dwie. Będą mi, no, takie worki to będą mi towarzyszyć na projekcie Las i żadne szkło nie będzie mi straszne. Na razie rzucę tak na łóżko, o, żeby <laughs> zrobić miejsce innym rzeczom. Przysmakom dla piesków. Tych przysmaków jest tu bardzo dużo, różnych. Są też takie kości bez kości, czyli do pogryzienia dla starszego psa, na przykład dla liska. Są przysmaki bardzo dobrej firmy, Alpha Spirit. Przysmaki dla psiaków. Część z nich dam w schronisku, a część dam, o, tu jest kość, a część dam liskowi. Liskowi bardziej puszki, bo on już jest stary, więc taką wiejską zagrodę. Różne smaki są, jest i ryba, i jest indyk z jagnięciną, i jest tutaj królik z indykiem, świąteczny, przepiękny prezent. Dorsz z indykiem, prześliczne. I kaczka z gruszką nawet, proszę Państwa. O, tutaj jest druga rolka tych worków. Na projekt Las coś mi się dostało. Dla piesków ze schroniska, liska, myszka. O, takie przysmaczki. I rękawice jeszcze są. No coś, co po prostu najpotrzebniejsze rzeczy. Najpotrzebniejsze rzeczy. Wielkie serce, wielkie dzięki dla pani Darii. I jeszcze coś dla Sylwestra. <laughs> Czyli tarczę. Oczywiście rękawiczkami też się z tatą podzielę. Wielkie dzięki, naprawdę. Bardzo dziękuję. W imieniu psów, w imieniu moim, w imieniu taty. Trzy drewniane kociaki dostałem od teściowej. Będą na licytację. Ale ta licytacja odbywa się na Facebooku Przytuliska na Wiśniowej, czyli mojego schroniska, które wspieram.
Jest targ próżności i co jakiś czas jest organizowany. Właśnie takie licytacje różnych ciekawych rzeczy dla psiaków. Proszę bardzo. 30 puszek Doliny Noteci. Ale super. To wszystko dzięki panu Romanowi, który wygrał licytację książek. Ale oprócz niego jeszcze dołożyli się do paczki Paulina i pan Marek. Łącznie udało się zebrać 30 puszek Doliny Noteci. Część zostanie dla Liska, a część pojedzie do przytuliska, czyli do schroniska na Wiśniowej w Sandomierzu. Dobra, nie ma co przedłużać. Bardzo dziękuję wszystkim za udział. Świetna akcja wyszła, jest sukces. Pozdrawiam serdecznie.
Bardzo dziękujemy widzom Kuby za wszelaką pomoc dla naszych przytulnych. Polecamy się na przyszłość i tak, żebyście pamiętali również o nas i naszych maluchach.
Pozdrawiamy! Dostałem od dziewczyn ze schroniska trochę złomu. Bardzo dziękuję. <laughs> Spójrzcie na tego delikwenta, jak on się cieszy. Patrz, puszeczka. Super, tak? Idziemy karmić? Tak? Taniec liska, taniec szczęścia liska. O, i kot. Kici, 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 kici. Już karmimy, już karmimy. O, taniec liska, taniec liska. Tak, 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 super, ła. Pięknie, pięknie. O, super. Patrzcie, jaki dziarski staruszek. Już dajemy, nie męczę. Patrz, kot i pies z jednej miski. To są dopiero przyjaciele. Jak zgodnie żyją. W tych czasach prędzej kot z psem się dogada niż człowiek z człowiekiem. Pomału, lisku, pomału.